Końcowe minuty spotkania i szansa na zwycięską bramkę. Ten strzał może zmienić wszystko. Gol! No co ja mam Państwu powiedzieć? Uwielbiam takie bramki. To samo chyba powiedzą kibice, którzy teraz wiwatują na cześć strzelca. Tak, a więc kibice drużyny gości będą wracać do domów w doskonałych nastrojach.
To był najlepszy.
Grealish.
Ależ okazja teraz!